Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w przedstawieniu postaci z LEGO Batman trzy. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać nikogo innego jak, słuchajcie, Zielona Latarnia. Moi drodzy, dzisiaj nim się zajmiemy i jesteśmy w sumie, dobrze się składa, bo jesteśmy na O A, czyli jego planecie. Moi drodzy, jak wygląda, jak widzicie pod H, Zielona Latarnia może rzucać, prawda, strzelać tymi zielonymi promieniami. W sumie tutaj dostaniemy za to też troszkę funduszy. Na J jest, popatrzcie, mamy możliwość lotu, to pewnie wiecie, ponieważ no już graliście zieloną latarnią, tutaj w kadr nam wchodzi, wchodzą włosy Supermana. Tak to wygląda, moi drodzy, mniej więcej. Jakich specjalnych zdolności zielona latarnia, kombinezonów, przepraszam, przepraszam, nie ma. Natomiast jeżeli chodzi o zdolności, to oprócz lotu może zielona latarnia budować, konstruować swoje, swoje zielone klocki Lego, prawda? Dzięki czemu możemy wykopać jakieś elementy, przebić się przez jakieś, przez jakieś klocki Lego i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, tak, tak wygląda ta zielona latarnia. Przybliżmy się może do niego. Proszę bardzo. Oto i on. W pełnej krasie, w całej okazałości. Bardzo fajnie wygląda jego kostium i fajnie się prezentuje też na tej planecie, moi drodzy. Tak oto on wygląda. Proszę bardzo. Patrzcie, jaką mocą emanuje jego pierścień. Nie wiem, czy on nie jest troszkę za duży, no ale niech będzie. No tak to wygląda, moi drodzy. Proszę bardzo. Jeszcze możemy tutaj popatrzeć. Bańka, bańka taka, bańka stańka. Taką bańkę może się zmienić. Moi drodzy, tyle z mojej strony. Ja dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się. Cześć.